Czołem kapitanowie, szparagus z tej strony. Tym razem chciałbym pomówić na temat kolejnych nowości, które mają się pojawić w patchu zero sześć osiem. Eee, wcześniej omawialiśmy sobie Graf Zeppelin ósmotirowy, ósmotirowy lotniskowiec niemiecki, który ma być zaimplementowany do gry. Zobaczmy teraz, pewne zmiany się pojawiają, można powiedzieć, że pewnego rodzaju nerf. Pierwszy jest taki, że Graf Zeppelin będzie miał, jeżeli chodzi o bombowce torpedujące, zasięg tych torped zrzucanych z samolotów nie będzie wynosił trzy przecinek sześć kilometra, tylko dwa kilometry i nieco wzrośnie ich wykrywalność z zero przecinek dziewięć kilometra do jeden przecinek jeden. Myślę, że ta druga część nie robi absolutnie żadnej różnicy. Nie pamiętam, jaki poprzednio był, jaka była szansa na zadanie zalania. Tutaj ma wynosić pięćdziesiąt sześć procent. No i kolejna informacja na temat niemieckich okrętów. Gaede na kadłubie B ma mieć punktów H P szesnaście tysięcy, szesnaście i pół tysiąca zamiast piętnastu tysięcy siedmiuset, więc to tutaj taki buffik lekki. I kolejna informacja, niemieckie osiemdziesiątki ósemki, jeżeli chodzi o artylerię secondary z odłamkowo burzącej amunicji, damage zostanie zredukowany z tysiąca stu per kula na tysiąc oraz oczywiście szansa na podpalenie z takiej kuli z siedmiu procent na cztery procent. I zobaczcie, że dotyczy to również głównej artylerii niemieckiego, niemieckich niszczycieli. Także jeżeli któreś niskotirowe niszczyciele niemieckie mają artylerię osiemdziesiąt osiem milimetrów, a są takie, to szansa na podpalenie per kula z siedmiu procent spada do czterech procent i to jest oczywiście nerf. I kolejny nerf, gdzie tutaj jest informacja, to oczywiście niemieckie sto pięć milimetrowe działa dodatkowe. Jeżeli chodzi o pociski odłamkowo burzące, obrażenia ich zredukowane zostaną z tysiąca trzystu do tysiąca dwustu i szansa na podpalenie zredukowana z dziewięciu procent do pięciu procent. To jest ogromny, potężny nerf. Tutaj jest jeszcze informacja, że powyższe zdanie nie dotyczy dział głównych sto pięć milimetrów, czyli jeżeli niszczyciele jakieś mają działa sto pięć milimetrów, są to działa główne, to oczywiście dla tych dział nerfa nie będzie, ten nerf nie będzie dotyczył, ale ogromny nerf, słuchajcie, z dziewięciu procent na pięć procent spada szansa na podpalenie perkula. To jest naprawdę z tych pożarów z Bismarcka, czy z Tirpitza, e, czy z Kurfürsta, e, czy z Frederica der Grosse, Naprawdę te obrażenia z pożarów były dosyć spore. Zazwyczaj tutaj robi się sytuacja taka jak szansa na podpalenie na amerykańskim niszczycielu. No naprawdę wygląda to mm, słabo, więc widać, że komuś przeszkadzało to, że te niemieckie okręty są w tym aspekcie zbyt mocne i podejrzewam, że przez to, iż znacznie mniej pojawiało się Amagi czy North Carolina w bitwach losowych, a najwięcej było Bismarcków i Tirpitzów, tutaj jest ten nerf tym podyktowany, tak aby inne okręty również pojawiały się w bitwach. I jeszcze taka informacja, nowy port będzie w grze, czyli Dunkierka, i informacja na temat nowych flag, które mają być również w grze. Myślę, że to jest mniej istotne. Bardzo mnie martwi ten nerf, no ale cóż, dzięki temu prawdopodobnie będziemy częściej spotykali Amagi, będziemy częściej spotykali North Carolina i w przyszłości również brytyjski pancernik Tiru ósmego. To tyle w tym filmie na temat informacji, które się w najbliższym czasie mają pojawić w World of Warships. Zapraszam na kolejne filmy i zapraszam oczywiście do subskrybowania kanału, a tymczasem mówię Wam do usłyszenia.